Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja jestem przedstawicielem Instytutu Ekspertyz Sądowych, czyli instytucji trochę nietypowej jak na dzisiejsze gremium. Niemniej jednak tak się złożyło w historii Polskiego Czerwonego Krzyża, że przy sprawie katyńskiej ściśle współpracował właśnie z Instytutem Ekspertyz Sądowych i stąd moja obecność tutaj. Punktem wyjścia mojej opowieści jest właśnie ekshumacja prowadzona przez Polski Czerwony Krzyż w roku 1943 w Katyniu. W jej trakcie okazało się, że przedmioty wydobyte z grobów katyńskich, które miały posłużyć dla celów identyfikacji ofiar, są na tyle w złym stanie zachowania, że nie można ich opracować całkowicie na miejscu. Należy je przetransportować do specjalnego laboratorium, w którym takie badania będą możliwe. I wybór padł na Państwowy Instytut Medycyny Sądowej i Kryminalistyki w Krakowie. I teraz cofnę się o kilka lat, żeby przedstawić, co to była za instytucja oraz kto to był dr Jan Zygmunt Robel, który te badania nadzorował. Cofnę się do roku 1929, kiedy to powołany został Instytut Ekspertyz Sądowych. Pierwsze 10 lat jego działalności miało miejsce w Warszawie, a jego właściwym twórcą był Józef Skorżyński, sędzia Sądu Apelacyjnego do spraw specjalnego znaczenia. W latach przedwojennych Instytut nie miał jednej stałej siedziby, jego poszczególne oddziały były rozproszone po całej lewo- i prawobrzeżnej Warszawie, a kres jego działalności przypadł na rok 1939, kiedy to Niemcy Instytut zamknęli, a jego bogate jak na owe czasy wyposażenie zarekwirowali i przekazali Policji Bezpieczeństwa w Berlinie. Jednak już w tym samym czasie miały miejsce wydarzenia, które doprowadziły do odrodzenia się Instytutu Ekspertyz Sądowych na gruncie krakowskim. I takim ogniwem łączącym Warszawski i Krakowski Instytut był Państwowy Instytut Medycyny Sądowej i Kryminalistyki. Otóż po zajęciu Krakowa Niemcy zamknęli Uniwersytet Jagielloński, niemniej jednak pozostawili otwartych kilka katedr. Jedną z nich był Zakład Medycyny Sądowej przy ulicy Grzegórzeckiej. No wiadomo, władze okupacyjne również potrzebowały instytucji, która będzie przeprowadzała sekcję zwłok. Nawet kierownik tej katedry, Profesor Jan Olbrycht został specjalnie oddzielony od profesorów aresztowanych w toku Sonderaktion Krakau. Jednak to tylko odwlekło w czasie jego transport do obozu koncentracyjnego, bo już w 1940 roku został przysłany kierownik z Niemiec, to jest ten właśnie Werner Beck, zagorzały nazista, po którego przyjeździe profesor Olbrycht został zesłany do Oświęcimia. Niemniej jednak okazało się, że samo prowadzenie sekcji zwłok jest niewystarczające, konieczny jest jeszcze oddział chemiczny, czyli taki, w którym będą prowadzone badania toksykologiczne fragmentów zwłok. Jeżeli sekcja zwłok nie wykaże przyczyny śmierci, to prowadzi się badania w kierunku występowania trucizn w tkankach. Oprócz tego w oddziale chemicznym prowadzono też badania krwi na obecność alkoholu, co już w czasie przed wojną było standardem w Rzeszy w przypadku wypadków komunikacyjnych. I kierownikiem tego oddziału chemicznego, tej filii, był dr Jan Zygmunt Robel. Był to chemik z wykształcenia. W pierwszej dekadzie XX wieku ukończył swoje studia chemiczne, a następnie bardzo intensywnie prowadził badania naukowe nad chemią chlorofilu, czego efektem była obroniona w 1912 roku jego rozprawa doktorska. Jego promotorem był profesor Marchlewski, wybitny chemik, a rozprawa doktorska została tak wysoko oceniona, że została uhonorowana nagrodą Franciszka Józefa, cesarza austriackiego. No, Kraków był w tym czasie częścią monarchii austro-węgierskiej. Była to tak zwana promocja sub auspiciis imperatoris. Bardzo prestiżowe wyróżnienie. Bezpośrednio po zakończeniu studiów Robel rozpoczął pracę na uniwersytecie jako pracownik Zakładu Chemii Lekarskiej, początkowo demonstrator, później asystent, w końcu adiunkt. I równolegle w latach 1912 do 1936 prowadził praktykę biegłego sądowego z zakresu toksykologii. W związku z tym, że wspomniany już profesor Marchlewski, który był formalnym kierownikiem Zakładu Chemii Lekarskiej, był bardzo często nieobecny z powodu zaangażowania w różne inne przedsięwzięcia, Robel faktycznie pełnił funkcję kierownika tego instytutu. To jest właśnie budynek przy ulicy Kopernika 7, siedziba Zakładu Chemii Lekarskiej. I te dwa czynniki, czyli pozostawanie biegłym sądowym przez długi okres oraz długoletnia praca i nieformalne kierowanie Zakładem Chemii Lekarskiej spowodowały, że był on najlepszą osobą do objęcia kierownictwa właśnie tego oddziału chemicznego, czyli filii Państwowego Instytutu Medycyny Sądowej i Kryminalistyki.
Co więcej, w 1940 roku Robel wyprawił się do Warszawy i stamtąd pozyskał resztki wyposażenia, a przede wszystkim archiwum Instytutu Ekspertyz Sądowych, tego warszawskiego. I podległą sobie placówkę, on tutaj dostał dosyć duży margines samodzielności, jeśli chodzi na przykład o organizację, o rozszerzanie zakresu badań oraz o dobór, o politykę kadrową. Dzięki temu zatrudniał w swoim oddziale wyłącznie Polaków. No i zorganizował ten oddział chemiczny na wzór Instytutu Ekspertyz Sądowych Warszawskiego, stąd też uważa się, a bezpośrednio po zakończeniu wojny zmienił nazwę tejże instytucji na Instytut Ekspertyz Sądowych i uważa się z tego powodu, że Krakowski Instytut jest kontynuacją tego warszawskiego. Stąd też w tym roku obchodzimy również 90 lat istnienia, stąd to 90 w naszym logotypie. No i najważniejszą sprawą w tym okresie wojennym realizowaną w oddziale chemicznym była właśnie sprawa Katynia. Materiały katyńskie zostały przetransportowane do Krakowa w dwóch partiach w maju i czerwcu 1943 roku. Badania polegały w pierwszej kolejności na oczyszczeniu tych materiałów z produktów rozkładu zwłok, z ziemi. Tą część pracy wykonywał widocznie tutaj chemik Jan Cholewiński. Następnie odczytywano treść dokumentów, analizowano przedmioty użytku osobistego, odznaczenia wojskowe i tym podobne. No wszystko to miało na celu identyfikację ofiar, co było zresztą zgodne z wersją podawaną Niemcom, ale również oprócz tego prowadzono badania mające na celu badanie okoliczności tej zbrodni, znaczy kto, kiedy dokonał zbrodni katyńskiej. Wyniki tych badań były sporządzane na specjalnych protokołach, o których będzie jeszcze mowa później, ale co w tym momencie jest istotne, to to, że wspólnie z Polskim Czerwonym Krzyżem opracowywana była lista ofiar, to znaczy brzmienie tych nazwisk, ponieważ one były bardzo często słabo czytelne, były problemy z ustaleniem konkretnie, kto był właścicielem poszczególnych przedmiotów znalezionych w tych grobach. Powołane zostały specjalne komisje do ustalania ostatecznego brzmienia tych nazwisk. Pierwsza to była komisja rozpoznawcza, czyli taka, można powiedzieć, pierwsza instancja. Jej przewodniczącym był Adam Szebesta, czyli właśnie zastępca pełnomocnika Zarządu Głównego PCK na Okręg Krakowski. Jednocześnie żołnierz Armii Krajowej, szef sanitarny Okręgu Kraków Armii Krajowej. I wspólnie z Roblem ustalali brzmienie nazwisk. W przypadkach, których nie dało się ustalić, które były wątpliwe, szły one pod obrady komisji specjalnej, której z kolei przewodniczył Kazimierz Skarżyński, sekretarz generalny Polskiego Czerwonego Krzyża.
W związku z tym, że w 1944 roku w połowie było już wiadomo, że no, Niemcy wojnę przegrają, a Kraków zostanie zajęty przez Armię Czerwoną, która i NKWD będzie zapewne dążyło do zniszczenia dowodów zbrodni katyńskiej. W porozumieniu z Armią Krajową Robel i Szebesta zorganizowali akcję przejęcia materiałów katyńskich. W tym celu przygotowano specjalne skrzynie, które miały być w założeniu hermetyczne, były od wewnątrz wyłożone blachą ocynkowaną i tam miały zostać przyłożone oryginalne materiały katyńskie i zatopione w jednym ze stawów podkrakowskich. No i tam miały przeczekać do lepszych czasów. Niestety z powodu niedyskrecji jednego z pracowników fizycznych akcja ta nie została zrealizowana do końca. Niemcy odebrali materiały katyńskie zespołowi doktora Robla i wywieźli je na początek do Wrocławia, gdzie złożone zostały właśnie na katedrze anatomii, a następnie tuż przed zajęciem Wrocławia przez Armię Czerwoną do miejscowości Radobyl pod Dreznem. Teraz to już jest dzielnica Drezna i tam, jak wynika z jedynej dostępnej relacji na ten temat, na bocznicy stacji kolejowej w Radobylu materiały te zostały spalone tuż przed wkroczeniem Rosjan. Po zajęciu Krakowa przez wojska radzieckie Robel został aresztowany wraz z całym zespołem, który uczestniczył w badaniu materiałów katyńskich. Byli przesłuchiwani przez wysokiego rangą oficera NKWD. Jednak podczas tych przesłuchań nie ujawnili miejsca ukrycia dokumentacji katyńskiej, no bo w tym momencie już dokumentacja była najważniejsza. Skoro oryginalne materiały katyńskie zostały zniszczone, to dowodem pozostawała stworzona przez zespół Robla dokumentacja. Roblowi udało się wcześniej uzgodnić wiarygodnie brzmiącą wersję i mianowicie utrzymywali wraz z całym zespołem, że materiały te uległy zniszczeniu w czasie wycofywania się Niemców z Krakowa. Tu jest wiadukt kolejowy nad ulicą Kopernika, który jest położony, <laughs> on już nie istnieje, kilka miesięcy temu został rozebrany w związku z pracami modernizacyjnymi, ale w dniu 18 stycznia 1945 roku wycofujący się Niemcy wysadzili ten wiadukt i podmuch tego wybuchu uszkodził budynek Zakładu Chemii Lekarskiej. I Robel wykorzystał to jako pretekst, żeby stwierdzić, że w czasie właśnie tego wybuchu nastąpiły takie zniszczenia, w czasie których również przepadły te materiały katyńskie. Jednocześnie rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego Tadeusz Lers-Pławiński rozpoczął akcję zmierzającą do uwolnienia Robla i jego zespołu. Między innymi zawiadomił o sprawie Bolesława Bieruta, który Podjął rzeczywiście interwencję u generała Władimira Iwanowa, między innymi szefa sekretariatu Kolegium Specjalnego NKWD, i rzeczywiście po 5 tygodniach przetrzymywania Robel i jego współpracownicy zostali przez NKWD zwolnieni. No ale powstaje pytanie, co się stało z tą dokumentacją w rzeczywistości, z tym archiwum Robla. Ona nie została zniszczona w czasie tego wybuchu. Wiadomo o istnieniu 4 kompletów dokumentacji katyńskiej. Komplet pierwszy, który został wysłany do Centrali Polskiego Czerwonego Krzyża w Warszawie, został zniszczony podczas Powstania Warszawskiego. Komplet drugi, który znajdował się w oddziale krakowskim Polskiego Czerwonego Krzyża, został przez Robla w 1945 roku podjęty stamtąd i przekazany Armii Krajowej na ręce Antoniego Chniłki, szefa oddziału 5, czyli łączności Krakowskiego Okręgu Armii Krajowej, a prywatnie kolegi gimnazjalnego Robla. Chniłko ukrył materiały katyńskie w znajdującym się na rynku głównym w Krakowie, nieopodal wieży ratuszowej, antykwariacie prowadzonym przez Tadeusza Wierzejskiego. W marcu 1945 roku, czyli niecałe 2 miesiące po zajęciu Krakowa przez Rosjan, Chniłko został aresztowany, a kilka dni później materiały katyńskie zostały, no, Rosjanie wiedzieli już, gdzie one są, weszli po prostu i zarekwirowali z antykwariatu Wierzejskiego te właśnie materiały. To komplet drugi. Komplet trzeci został przez Robla ukryty na terenie Instytutu Ekspertyz Sądowych. Mowa tutaj o okresie przełomu lat 40. i 50., dlatego że w tym czasie Instytut został przeniesiony do nowej siedziby przy ulicy Westerplatte 9, tam gdzie zresztą znajduje się do dzisiaj. Były tutaj, towarzyszyły temu dosyć interesujące okoliczności. Otóż o całej sprawie wiedziały tylko 4 osoby. Robel, jego następca na stanowisku dyrektora Instytutu Ekspertyz Sądowych, profesor Jan Zen, oraz bezpośredni wykonawca ukrycia tych materiałów, czyli woźny Instytut Stanisław Grygiel i jego córka Maria. Ci trzej panowie, czyli Robel, Zen i Grygiel, zmarli do połowy lat 60. Maria Kozłowska była jedyną osobą przez około 20 lat, która znała tajemnicę ukrycia na strychu Instytutu Ekspertyz Sądowych kopii archiwum. No to jak później, albo w tym czasie można powiedzieć, że materiały katyńskie zostały właśnie tak nazywane, archiwum Robla. Odchodząc na emeryturę w połowie lat 80. powiadomiła o tym kolejnego dyrektora Instytutu Ekspertyz Sądowych, Profesora Jana Markiewicza. I Markiewicz z kilkoma zaufanymi osobami próbował odnaleźć te materiały, ale mu się to nie udało. Okazało się, że szukał w złym miejscu. To miejsce zostało wskazane Marii Kozłowskiej przez ojca na łożu śmierci, ale na tyle nieprecyzyjnie, że nie dało się tego odnaleźć. No i wydawało się, że rzeczywiście, że to nie jest prawda, że to być może w ogóle tych materiałów tam nie ma. Niemniej jednak w 1991 roku, czyli szczęśliwie już po zakończeniu dominacji sowieckiej w Polsce, podczas remontu Generalnego Instytutu trzeci komplet dokumentacji katyńskiej został odnaleziony. Również towarzyszyły temu dramatyczne okoliczności. Otóż jeden z robotników, który znalazł ten komplet, nie powiadomił o tym nikogo, tylko próbował sprzedać to jednej z gazet krakowskich, a redaktor gazety nie wykazał należytego zainteresowania i przez kilka tygodni robotnik przechowywał to w domu. Dopiero, no tutaj taki wątek humorystyczny, podobno żona podczas sprzątania zażądała od niego wyniesienia tych materiałów i z tego powodu zdecydował się jednak powiadomić swojego brygadzistę o tym, co znalazł, a brygadzista dyrektora Markiewicza. W kwietniu 1991 roku podczas specjalnie zorganizowanej w tym celu konferencji prasowej wiadomość o odnalezieniu archiwum Robla została upubliczniona i wtedy to ujawniony został komplet czwarty, który, jak się okazało, został przez Robla w 1945 roku zdeponowany u również jego drugiego kolegi gimnazjalnego, profesora literatury Franciszka Bielaka, a następnie przez Bielaka przekazany na łożu śmierci swojemu wnukowi Stanisławowi Sobolewskiemu. I odtąd te dwa komplety są dostępne. Należy nadmienić, że mimo tego, że Niemcy materiały katyńskie, te oryginalne materiały katyńskie wywieźli i zniszczyli, zachowała się ich niewielka cząstka, kilkanaście kopert, czyli materiały znalezione przy kilkunastu zwłokach. Dokładnie nie wiadomo, w jakich okolicznościach zostały one oddzielone od tego zasadniczego zrębu materiałów katyńskich. Wypływają one w 1946 roku w Archiwum Państwowym w Krakowie przy ulicy Siennej. Przez jednego z pracowników zostały tam przyniesione, który działał w Armii Krajowej. Jednak został on w 1946 roku aresztowany i materiały te zostały odnalezione po zapachu przez dyrektora archiwum tegoż właśnie na Siennej i przekazane do kurii. W archiwum Kurii Metropolitalnej w Krakowie przeleżały do roku 52, gdzie zostały znowu odnalezione przez funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa podczas rewizji. Zostały one wówczas zarekwirowane, ale okazało się, że w archiwach Polskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych przeleżały bezpiecznie aż do roku 90, kiedy zostały zwrócone kurii i obecnie znajdują się ponownie w tamtejszym archiwum.
I żeby dopełnić obrazu całej sytuacji, należy jeszcze wspomnieć o relacji Jana Sędka, profesora Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, która została nagrana przez Adama Matyzońskiego w 1991 roku. Otóż według tej relacji skrzynia z materiałami, oryginalnymi materiałami katyńskimi miała być zakopana na dziedzińcu krakowskiej siedziby Polskiego Czerwonego Krzyża. Jednak badania przeprowadzone georadarem w 2016 roku nie potwierdziły tej wersji. I teraz może jeszcze krótko o tym, co znajduje się w archiwum Robla. Zawiera on około 1000 stron maszynopisu i są to głównie trzy rodzaje dokumentów. Sprawozdania z zawartości badań, sprawozdania z badań zawartości kopert zawierających przedmioty znalezione przy zwłokach, czyli głównie właśnie badania identyfikacyjne, do kogo należały poszczególne przedmioty, o ile dało się to stwierdzić. Następnie, jeżeli w danej kopercie znajdowały się jakieś dłuższe zapiski lub pamiętniki, wówczas sporządzano odrębny odpis i te odpisy również stanowią dosyć dużą część archiwum Robla. I w końcu okazania, dokumenty związane z okazaniem zawartości kopert rodzinom ofiar, dlatego że jeżeli był problem z identyfikacją, bardzo często do oddziału chemicznego przyjeżdżały rodziny ofiar i pomagały jakby w identyfikacji, rozpoznawały przedmioty osobiste poszczególnych osób. I dodatkowo jest jeszcze 9 fotografii. No, sprawozdania z badań miały mniej więcej taką strukturę. Wymienione było w punktach, co znajdowało się w kopercie i co niewątpliwie, a co prawdopodobnie należało do danej osoby. Jeśli chodzi o odpisy pamiętników, no to tutaj głównie one dotyczyły okresu kampanii wrześniowej, okresu przetrzymywania w obozie w Kozielsku, a niektóre były prowadzone aż praktycznie na miejsce egzekucji. Tutaj właśnie mamy taki słynny odpis notatek majora Adama Solskiego, który 9 kwietnia został zamordowany w Katyniu i praktycznie prowadził te notatki niemalże do samego końca, aż do tej ostatniej rewizji osobistej, kiedy odebrano mu obrączkę, ruble, pas główny, scyzoryk. Okazania, czyli znowu w protokołach tych przedstawiano przebieg takiej wizyty członków rodziny ofiar, pisano, co rozpoznali, czego nie rozpoznali jako własność swoich nieżyjących krewnych. No i w końcu fotografie. Tych fotografii było znacznie więcej. One głównie znajdowały się w tym komplecie zarekwirowanym przez NKWD w antykwariacie Wierzejskiego. Zachowało się jedynie 9. No, to są takie właśnie jak jakieś fotografie, inaczej, reprodukcje fotograficzne fotografii rodzinnych, które znajdowały się w tych oryginalnych materiałach, jakieś karykatury. Takim charakterystycznym elementem jest plan obozu w Kozielsku, oczywiście posiadanie planu obozu było nielegalne. Na tym chciałbym zakończyć, natomiast jeżeli ktoś z Państwa byłby bardziej zainteresowany tym tematem i chciał pogłębić swoją wiedzę, to właśnie miesiąc temu ukazała się moja książka na temat archiwum doktora Robla i jest ona dostępna w wydawnictwie Instytutu Ekspertyz Sądowych. Ja Państwu już dziękuję za uwagę, a chciałbym jeszcze na ręce pani dyrektor przekazać jeden egzemplarz tej książki. Dziękuję za uwagę.